Dźwięk kroków w pustym biurze. 90% firm traci dziś klientów. Nie dlatego, że mają złą ofertę. Nie dlatego, że ich produkt jest słaby. Tracą, bo nie nadążają za zmianami. Spójrz prawdzie w oczy. Sprzedaż w 2024 roku wygląda zupełnie inaczej niż jeszcze 2 lata temu. Jeśli Twoja firma wciąż polega na ręcznym wydzwanianiu, wysyłaniu pojedynczych maili i biernym czekaniu na leady z reklam, to już teraz jesteś o krok od porażki. Wiem, co czujesz. Sam przez to przechodziłem. Te wszystkie puste statystyki, rosnące koszty reklam i malejąca skuteczność tradycyjnych metod sprzedaży. To frustrujące, prawda? Ale jest coś, o czym musisz wiedzieć. Twoi konkurenci już dawno zrozumieli, że przyszłość należy do automatyzacji. Podczas gdy ty tracisz czas na ręczne wykonywanie powtarzalnych zadań, oni budują systemy, które pracują za nich 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Wyobraź sobie, że twój zespół sprzedaży nie musi już wykonywać setek telefonów dziennie. Zamiast tego inteligentny system sam kwalifikuje leady, prowadzi pierwszą rozmowę i umawia spotkania tylko z najbardziej zainteresowanymi klientami. To nie science fiction. To rzeczywistość, która dzieje się tu i teraz. Firmy, które już wdrożyły automatyzację, notują wzrost sprzedaży o 37% przy jednoczesnym spadku kosztów operacyjnych o połowę. W ciągu najbliższych kilku minut pokażę Ci dokładnie, jak przejść od ręcznej, nieefektywnej sprzedaży do w pełni zautomatyzowanego systemu, który generuje przewidywalne przychody. Bez względu na to, czy prowadzisz małą firmę, czy zarządzasz działem sprzedaży w większej organizacji. To nie jest kolejny teoretyczny wykład. Pokażę Ci konkretne rozwiązania, które wdrożyliśmy u naszych klientów i które przynoszą realne rezultaty. Zobaczysz krok po kroku, jak zbudować system, który będzie pracował dla Ciebie nawet wtedy, gdy Ty śpisz. Zostań ze mną do końca tego filmu, a gwarantuję, że zmienisz sposób, w jaki myślisz o sprzedaży w swojej firmie. Pokażę Ci również bonus, kompletny szablon automatyzacji, który możesz wdrożyć już dziś. Jeśli to, co mówię, ma dla Ciebie sens, zostaw łapkę w górę i koniecznie subskrybuj kanał. Publikuję tu regularne aktualizacje o najnowszych trendach w automatyzacji sprzedaży. A teraz przejdźmy do konkretów.